Witam, Anna Orzeł. Zapraszam na program Na temat, a gościem programu jest dziś Wojciech Gęsiak, prezydent Radomia pierwszej kadencji, tak mogę powiedzieć?
Tak, pierwszej kadencji w wolnej Polsce.
Tak. Dokładnie tak. I architekt zawodowo też pana przedstawię. Cieszę się, że pan przyjął zaproszenie, dlatego że i dla mnie to jest taka trochę podróż sentymentalna, bo mniej więcej w tym samym czasie zaczynałam pracę, a pan był młodym, ale już z dwuletnim doświadczeniem prezydentem. Jak pan wspomina ten czas? Jak to było? Wtedy prezydenta wybierała Rada Miejska. Było inaczej niż dzisiaj, to nie był prezydent z powszechnego wyboru, zdecydowali radni. Kto wszedł z taką propozycją, że akurat to będzie pana miejsce, pan się nadaje?
Ta propozycja wypłynęła od ówczesnego wojewody Jana Rajczaka. Było pytanie, czy zgodziłbym się. Nikt nie pytał wtedy, czy się podoła, bo nawet trudno było odpowiadać, prawda?
Nie wiadomo było, z czym się przyjdzie mierzyć.
Nie wiadomo było z czym, znaczy mniej więcej tak, ale na pewno absolutnie nie w szczegółach. I podjąłem tą próbę i Rada Miejska tak wybrała mnie. Wtedy Rada Miejska nie tylko wybierała, ale i odwoływała.
No tak.
Także były takie czasy, kiedy w Kielcach, już nie pamiętam, czy trzech, czy czterech prezydentów zmieniło się w pierwszej kadencji, ponieważ wybór był może łatwiejszy niż dzisiaj w wyborach powszechnych, ale i odwołanie było równie łatwe. Wystarczył jeden wniosek o odwołanie i w zasadzie wystarczyło przegłosować.
50 radnych liczyło to kolegium, prawda, radnych.
Wtedy tak.
Ciężko się było mierzyć, bo wszyscy troszkę metodą prób i błędów zdobywali doświadczenie i uczyli się. Zdania były podzielone i dyskusje burzliwe i do późnej nocy. Trudno było przekonać tyle osób do tego, że mój pomysł czy moja decyzja to jest to, co najlepsze może spotkać to miasto.
Myśmy wtedy byli jeszcze w innej formacji, bo to zarząd miasta siedmioosobowy. Prezydent, dwóch wiceprezydentów, skarbnik, sekretarz i kilku członków zarządu. I to była grupa, która wypracowywała. Dzisiaj jest troszeczkę inaczej. Zarząd w zasadzie jest w rękach prezydenta, jednej osoby. Wtedy to była pewna grupa, która jednak i tam dyskutowaliśmy często do pierwszej w nocy. Zarządy odbywały się co tydzień i całą politykę i wszystkie sprawy były tam bardzo długo i głęboko przedyskutowywane, a dopiero później były proponowane Radzie poprzez kolejno komisje problemowe i dopiero na Radę. Także to było w ten sposób i te dyskusje jeszcze może bardziej gorące były na komisjach. Tak samo zresztą jak i na samym zarządzie. Ale w Radzie później powiem w ten sposób. One nie przechodziły tak trudno, mimo że były czasami kontrowersje, spięcia, Trzeba powiedzieć w ten sposób, że ta pierwsza kadencja i wszyscy radni może byli mało doświadczeni, może w ogóle niektórzy nie byli doświadczeni, ale byli piekielnie ideowi. To znaczy naprawdę chcieli coś zrobić. I czasami nawet te spięcia wynikały stąd, że wszyscy chcieli bardzo i każdy może trochę inaczej. I tu po prostu wypośrodkować, jak zwykle wśród wielu wektorów wiadomo, że w momencie, kiedy dyskusji i takiego demokratycznego ucierania opinii i podejmowania decyzji, najważniejsze jest to, że wszystkie wektory, które są poniżej 180 stopni, można w jakikolwiek sposób wykorzystać. Wektory przeciwne, no niestety trzeba ich w głosowaniu pokonać. No na tym polega demokracja i wiadomo, że ten rozstrzał był bardzo duży, czyli można powiedzieć często całe 360 stopni. Nie dlatego, żeby ktoś akurat chciał gorzej inaczej, tylko jemu się wydawało, że to, żeby było dobrze, trzeba zrobić inaczej, ale tego tak wiele nie było. W większości było jednak przy głosowaniach większy konsensus był nawet, wydaje mi się, niż dzisiaj, bo dzisiaj mogę powiedzieć, jak kiedyś tam obserwowałem Radę, to tak zwana pozycja i opozycja, czyli grupa jest przewidywalna i pani może z góry powiedzieć, jakie będą głosowania, jeżeli jest program Rady w każdych z tych punktów, ile będzie za, ile przeciw, a nawet kto się wstrzymał, prawda?
Dziś wszystko jest przewidywalne. Wszystko można policzyć, to jest czysta matematyka i czysta kalkulacja, wiadomo, jak się głosy rozłożą. Rozmawiamy dziś o początkach samorządu, dlatego że dokładnie rok po wyborach parlamentarnych, pierwszych wolnych czy częściowo wolnych, które odbyły się ćwierć wieku temu, rok potem, dokładnie też 4 czerwca, odbyły się wybory właśnie do samorządu. I było to coś nowego, wyjątkowego, ważnego. Wszystko się zmieniało, bo tak naprawdę najbardziej dotyczy nas to, co jest najbliżej nas. Jak pan wszedł po raz pierwszy do swojego gabinetu, to co pan sobie pomyślał?
Że jest bardzo duży.
<laughs> A dziś wydaje się niewielki.
Rzeczywiście, nie wiem, nawet nie pamiętam, ile on może mieć metrów, ale wydaje mi się, że koło setki. I wtedy naprawdę w momencie, kiedy się <clears throat> miało głównie kontakt z małymi pomieszczeniami, oczywiście gdzieś w pracy, na hali fabrycznej czy w biurze dużym projektu, w którym pracowałem, były większe przestrzenie, ale niemniej na co dzień żyliśmy w dużo mniejszych pomieszczeniach, te wszystkie małe mieszkania M3, M4, prawda, i tak dalej. Więc rzeczywiście gabinet wtedy wydawał mi się może nie ogromny, ale duży.
Nie miał pan z kim porozmawiać, bo dziś jest tak, że prezydenci, którzy jakby przekazują sobie w sztafecie pałeczkę, przekazują sobie też rady czy doświadczenie, mimo że są z różnych opcji politycznych. Pan nie miał kogo zapytać, jak to jest, kiedy odpowiada się za prawie ćwierćmilionowe miasto.
To znaczy ja też spotkałem się z poprzednim prezydentem, panem Kurkowskim, który przekazał mi Gabinet, jak nie pamiętam, tym bardziej, że nie prosiłem.
I jakąś radę?
Nie prosiłem z prostego względu, że zupełnie po tej rewolucji naszej 25 lat temu, po pierwsze, po raz pierwszy miasto miało mieć samorząd, czyli rządzić się samo i rady, a nie na zasadzie, że zarządza tym prezydent z jakąś tam małą grupą ludzi. Wtedy też w zasadzie była rada, prawda? Nazywała się Rada Narodowa, prawda?
No w zasadzie tak. Rada Narodowa.
Ale to była fasadowa historia. Więc powiem w ten sposób i tak wiedziałem, że po prostu my będziemy musieli z każdym naszym problemem ucierać się najpierw w zarządzie, później w Radzie Miejskiej, więc przy takich dużych dyskusjach trudno mówić o tym, żeby jakaś jedna czy druga rada była istotna. Poza tym sądzę, że ten mój poprzednik też <laughs> nigdy nie miał tego typu doświadczeń. Zarządzał kilkudziesięcioma przedsiębiorstwami komunalnymi, które trzeba było szybko wtedy przekształcać, restrukturyzować, usamodzielniać jako samodzielne spółki, tak jak wodociągi czy inne przedsiębiorstwa komunalne, które istnieją dzisiaj, są w bardzo dobrej kondycji i doskonale sobie radzą. A były też takie przedsiębiorstwa, jak przedsiębiorstwa czysto budowlane czy budowlano-remontowe, które absolutnie miastu wtedy były zbędne, bo wiedzieliśmy, że w końcu to i tak załatwi wolny rynek i przedsiębiorczość ludzi, a nie na zasadzie, że tworzy się jakieś przedsiębiorstwa, tak jak w poprzednim systemie, zwłaszcza budowlane czy inne, i im w pierwszej linii się zleca. Wiadomo było, że z kolei zlecenia pójdą w trybie po prostu zamówień publicznych i tak dalej, i tak dalej. Mieliśmy pewne doświadczenia z tego względu, że samorząd, niektórzy ludzie, tak jak ja na przykład, uczestniczyliśmy w pewnego rodzaju samorządzie. Ja przez 10 lat wcześniej działałem w Stowarzyszeniu Architektów Polskich, który w pewnym rodzaju był wtedy samorządem zawodowym, bo taką rolę pełnił, bo nie było wtedy izb, tak jak dzisiaj. I przez te 10 lat na różnych szczeblach, bo i w zarządzie głównym, i byłem prezesem oddziału radomskiego, nauczyłem się normalnego, demokratycznego działania w grupach takich po prostu, gdzie są zarządy, gdzie są zebrania plenarne czy zjazdy, na których po prostu te wszystkie rzeczy w sposób demokratyczny, jak to się mówi, pojawiają się i w tym.
Ale ja nie mówię, że nie ma pan demokratycznego doświadczenia, bo miał pan za sobą działalność opozycyjną. No to pan dokładnie.
Związki zawodowe, ja pani powiem w ten sposób, że taki gigantyczny MKR w porównaniu z Radą to był jak pluszowy miś do Brytana.
Ale co innego być najważniejszym urzędnikiem w mieście.
<laughs>
Jednak urzędnik musi się wpisać w pewne rygory, w pewne zasady. Inaczej działa się w opozycji, inaczej uprawia się wolny zawód, jakim jest architekt.
No na pewno. Poza tym jedynie co jakby było poza moją świadomością, a co szybko trafiło do mnie, to, że od dnia objęcia tego urzędu automatycznie wszystko, co stało się w mieście, można było powiedzieć, że z mojej winy.
Bolało trochę?
No tak.
No bo to już tak to jest, że jak się obejmuje władzę, to praktycznie odpowiada się za wszystko. I przez pierwszy nawet miesiąc czasu pamiętam, później już jakoś się z tego, nie wiem w jaki sposób nawet to przeszło w inny pion, ale dostawałem codziennie rano raport, policyjny raport, wtedy jeszcze milicyjny, o wszystkich zdarzeniach w mieście, które stały się ubiegłego dnia, zwłaszcza nocy. No, te raporty często były porażające. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy o tym, że w większości takich informacji na zewnątrz nie ma. Kradzieżach, pobiciach, zabójstwach, znalezionych zwłokach i tak dalej. To było takie moje pierwsze doświadczenie, bardzo, bardzo mocne i dosyć traumatyczne.
No bo musiał pan poznać i tę inną stronę też miasta, bo tak to jest.
No ja zresztą tą swoją ekipę nazwałem ekipą szambonurków. Oni wszyscy pytali się, <laughs> dlaczego mają być szambonurkami. Ja mówię z tego względu, że musimy być wszędzie, a zwłaszcza w kanałach, gdzie jak się źle dzieje, to na zewnątrz po prostu jest niedobrze, natomiast nie jest to widoczne. I a propos jeszcze tego, można powiedzieć, zawołania, to udało mi się przynajmniej wtedy, w tych pierwszych 4 latach podwoić długość kanalizacji miejskiej. Wiele osiedli, takie jak Idalin i inne, przestały cuchnąć latem, bo wreszcie zostały skanalizowane. A były to olbrzymie już osiedla, które opierały się głównie na szambach.
Te 4 lata obfitowały w bardzo ważne wydarzenia. Wizyta Ojca Świętego.
Ojca Świętego w 91.
Musiał pan, czy pańscy ludzie, czy samorząd udźwignąć przygotowanie, zorganizowanie, załatwienie wszystkiego, bo nie było pieniędzy,
Znaczy entuzjazm, ja pani powiem, entuzjazm ludzi był tak niesamowity i wszystkich przedsiębiorstw, nie przedsiębiorstw, że wszyscy stawali na głowie i to była najłatwiejsza sprawa. Ponieważ w zasadzie nie spotkało się człowieka, który mówiłby, no, z tym będzie problem, bo coś tam, prawda? Bo natychmiast się pojawiało dwóch ludzi następnych, którzy mówiło, ale my możemy to tak czy tak załatwić. I to był wspaniały rok przygotowań. Od nas z ramienia zarządu miasta zajmował się tym Krzysztof Gajewski, który był oddelegowany wtedy na ten czas tylko i wyłącznie do tego i był tym łącznikiem. I to naprawdę świetnie wszystko funkcjonowało. Także powiem, dzięki jego zasługom.
ale i przejęcie oświaty. Radom, jeśli nie był pierwszym, tak mi się wydaje, że był pierwszym w Polsce, który przejął szkoły.
W 90 roku, znaczy nie był, był pierwszym, zaraz później był Poznań i potem jeszcze kilka miast.
Nie kalkulował pan, że to się nie opłaca, że to drogie i po co nam ten kłopot.
Tak, byliśmy pierwsi. Znaczy kalkulacja była, ale była to tego typu kalkulacja, że skoro 4 lata szkoły zostają w rękach kuratora, 94, a w 94 i tak przejdą na majątek i pod zarząd, ale także i pod kłopot, prawda, miasta, to stwierdziliśmy w ten sposób, że przez te 4 lata, ja będąc w sumie architektem, ale także i budowlańcem, wiedziałem, że przez 4 lata nikt nie naprawi rynny, nikt nie naprawi cieknącego dachu i 4 lata braku jakichkolwiek nakładów na stałe utrzymanie obiektów powoduje, że przejmiemy ruinę w wielu przypadkach. I rzeczywiście w momencie, kiedy przyjęliśmy, to największe nakłady w ciągu tej pierwszej kadencji, bo po pierwsze zbudowaliśmy jedną szkołę, nową od zera, ale wyremontowaliśmy 18 w tak zwanym remoncie prawie kapitalnym i prawie tyle samo szkół z drobniejszymi remontami. Gdyby wtedy tego nie zrobiono, to w 94. następnej kadencji zwaliłoby się na głowę około 40 paru szkół wymagających natychmiastowego po prostu interwencji budowlanej i wtedy byłby wielki kłopot.
No dzisiaj niestety też jest kłopot, bo oświata to kosztowna rzecz, choć to było konieczne.
Choć wtedy to odbierano bardzo często, że odbieramy oświatę, bo chcemy w niej rządzić. Takie były często zarzuty, że to nie jest gospodarskie myślenie i nie chodzi o to po prostu, żeby przejmując ten majątek, jak to się mówi, przy najmniejszych nakładach doprowadzić go do stanu używalności, do dobrego stanu, a głównie, że chodzi o pewno ludzi, personalia i tak dalej, i tak dalej.
No poza tym edukacja rzecz ważna, trzeba dbać o to, żeby jednak młodzi ludzie mieli tę edukację na odpowiednim poziomie.
Wtedy jeszcze mieliśmy bardzo dobry przyrost naturalny.
Tak jest.
Także wtedy naprawdę jeszcze dzieci i młodzieży było bardzo wiele i no nad czym teraz tylko możemy ubolewać. Jest jak jest, ale miejmy nadzieję, że wreszcie się ta tendencja odwróci, ale to już zupełnie inna sprawa.
Tak, temat na inną rozmowę. Te 4 lata, jaki miały wpływ na dalsze losy samorządu? Te pierwsze 4 lata. Takie testowe, pilotażowe.
Po pierwszych 4 latach sądzę, że wielu ludzi zobaczyło, że nie jest taki diabeł straszny, że można sobie poradzić. A poza tym po tych 4 latach, kiedy przekształciło się to wszystko, to potem już była pewnego rodzaju maszyna, która wystarczyło ją trochę oliwić, trochę o nią zadbać i ona już sama jechała. Natomiast myśmy to, ja to zawsze nazywałem do przebudowy samochodu w trakcie jazdy, ponieważ nie można było zatrzymać na rok, dwa tego wszystkiego, wziąć, przekształcić, przebudować i tak dalej.
Pójść do szkoły, nauczyć się, zrobić studia podyplomowe.
Dokładnie, tylko to wszystko działo się po prostu w trakcie działania, problemów i tak dalej, prawda? Były wtedy przekształcenia na przykład przedsiębiorstwa oczyszczania miasta, który można powiedzieć, że w sumie wszystko działo się jak w dobrym westernie. Mieliśmy przywożone kosze na śmieci dla prezydenta. Mam nawet taką fotografię, kiedy stoję razem z zarządem. Ja mówię, to zrobimy sobie w koszu czy przy. No wszyscy stwierdzili, że chyba przy koszu, mimo że to był tak duży kontener, że pewno byśmy się w nim zmieścili. Ale takie problemy też były, gdzie dzisiaj mogę powiedzieć w formie pewnej anegdoty, że Wielu firm, które wtedy w mieście po cichu powstawały, oczywiście na tym, jak to się mówi, prawdopodobnie było mocno zadowolony z tym, że przedsiębiorstwo strajkuje i że będą mogły wejść na rynek. Już jakby, no to były naprawdę bardzo mocne emocje w tym wszystkim. Były bardzo mocne emocje i pamiętam, że były nawet tego typu historie, że na Radę Miejską przychodzili pracownicy, często koledzy z Solidarności, którzy mieli wielkie pretensje, bo oni uważali, że jednak to wszystko powinno być po staremu, to znaczy nadal jedno wielkie przedsiębiorstwo oczyszczania miasta, które po prostu będzie dyktowało trochę warunki. Później próba także wprowadzenia na rynek jakiejkolwiek konkurencji dla MPK. No, to są wszystko rzeczy, które były bardzo trudne, ale bez tej konkurencji sądzę, że bilet mielibyśmy dużo, dużo droższy dzisiaj niż gdyby. Oczywiście też chodziło o to, żeby ta konkurencja była wprowadzana w sposób cywilizowany, a nie gwałtowny. No i to wszystko się jakoś tam ucierało, prawda? I to jakoś w tej chwili funkcjonuje. Nikt już tych emocji nie ma, nie zna, nie pamięta i nie czuje na co dzień.
No nie, pamiętamy.
<laughs>
<laughs> Pamiętamy, to był znakomity czas i wtedy nawet dziennikarze dużo tego czasu spędzali na sesjach, w zasadzie od rana do wieczora. Dziś już prawie się to nie zdarza. Może dlatego, że to inna jakość.
Tak, ale dziennikarze też no, nie byli raczej obecni na tych wszystkich często nocnych i całodniowych posiedzeniach zarządu, komisji, gdzie to wszystko się ucierało po prostu najczęściej.
A zarządu komisji tak.
To tak jak w Sejmie, w którym za tymi korytarzami, w tych wszystkich salach pracują komisje, które oprócz samych posłów trzykrotnie więcej składają się z różnego rodzaju ekspertów zewnętrznych, którzy bardzo mocno i długo tam pracują, a ten cały cyrk dzieje się tylko na korytarzach i w kuluarach i w samym holu. Ale on jest w sumie najciekawszy. Jak oglądam w telewizji, to najczęściej ten, natomiast bardzo często siedzę tam na zapleczu w tych salach, gdzie pracujemy nad różnymi ustawami, czy kodeksem budowlanym, czy innymi i gdzie naprawdę jest bardzo żmudna i ciężka i taka wielogodzinna praca. No, ale tego nigdy nie widać w mediach, bo to nie jest istotne, prawda?
Tak było. Tak było, tak jest i tak będzie. Natomiast dla pana samego, czym był ten czas?
No, olbrzymim doświadczeniem na pewno, olbrzymim doświadczeniem, powiedziałbym takim czysto menedżerskim, którego wcześniej może nie miałem, choć w trakcie budowy mojej pierwszej dużej, czyli Kościoła Matki Bożej Królowej Świata tutaj w Radomiu, trochę się, jak to się mówi, otarłem o zarządzanie większymi grupami. Przez jakiś czas też byłem kierownikiem takiej pracowni projektowej 40-parosobowej, która, jak to się mówi, pozwoliła mi zdobyć pewne doświadczenie. Z tego względu, że mój dziadek twierdził zawsze, że szef to jest taki człowiek, który niewiele musi Mówić, krzyczeć, zwłaszcza biegać, prawda, i wszystkich albo entuzjazmować, albo popędzać. Wystarczy, że jest i jego decyzje są nie.
Spojrzy.
Który człowiek co będzie robił. Jeżeli umie rozpoznać, kto sobie z czym poradzi, kto się lepiej do tego nadaje i w każdym zespole, nieważne czy kilkuosobowym, czy kilkudziesięcio, umiejętnie rozdzielone te role, to jest w zasadzie cała, powiedziałbym, nie tyle może filozofia, ale i tajemnica szefowania. Ten ktoś wtedy rzeczywiście jest w stanie zbudować taki team, który poradzi sobie ze wszystkim.
Wy udźwignęliście.
I to jest,
Jak dziś pan patrzy, 24 lata po, to myśli pan, dobra robota. Daliśmy radę? Czy można było inaczej? Może nie w tą stronę. Bylibyśmy w innym miejscu, my jako Radom.
powiem w ten sposób, że na te możliwości, jakie wtedy były, jakie mieliśmy i oczywiście zawsze można powiedzieć, że można było być bardziej genialnym, nie? Ale to się tak nie udaje. Człowiek się rodzi z jakimiś tam możliwościami swoimi intelektualnymi, z jakąś inteligencją i więcej nie ma. Natomiast na miarę wiedzy, możliwości, inteligencji, jaką wtedy mieliśmy, zrobiliśmy wszystko, co można, żeby było jak najlepiej. Natomiast trzeba pamiętać, że zarządzanie miastem to nie jest sfera gospodarcza, to nie jest sfera biznesowa także, prawda? A to jest kwestia utrzymania miasta ze wszystkimi, z całą infrastrukturą ruchomą i nieruchomą, tak aby mieszkańcy czuli się, że w tym ich domu wszystko działa, to znaczy komunikacja funkcjonuje, mają dostawy odpowiednich mediów, ścieki też, jak to się mówi, nie mają z nich problemów i tak dalej, śmieci, w te wszystkie inne historie, działają szkoły, działa dobrze służba zdrowia, choć wtedy myśmy jeszcze służby zdrowia nie mieli w tamtych latach i chyba dobrze, bo gdyby jeszcze to sądzę, że to by było chyba wtedy za dużo, na pewno.
Za dużo na barkach samorządu, prawda?
To na pewno byłoby za dużo po prostu.
Lubimy trochę narzekać, nie tylko my radomianie, także my Polacy, ale jak przeprowadzono badanie, to okazuje się, że nie jest tak źle z naszą oceną miejsca, w którym przyszło nam żyć. Radom nam się podoba, uważamy, że się zmienia i dobrze, i tak należy trzymać. Te 24 lata były bardzo ważne w historii tego miasta, a gościem Państwa, gościem moim był pierwszy prezydent miasta po 1989 roku, po pierwszych wolnych wyborach, Wojciech Gęsiak, z zawodu architekt. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Dziękuję.